Czuwaj! Z wami radio Cisowy Dworek
Dzisiejszą audycję prowadzą druhna Ewelina Baslyk
i druhna Aneta Gabiec z drużyny Burza.
Jesteśmy na linii Kowalczuki Białystok.
I witamy harcmistrzynię Alinę Zawadzką. Słyszysz nas?
Czuwaj, druhny. Tak, słyszę, słyszę, czuwaj, druhny.
Druhno, jak ci się powodzi?
A, dziękuję bardzo. Niedawno wróciłam z Litwy, miałam mm, taką delegację w pracy na trzy tygodnie. Wróciłam i w tej chwili czekam na męża, który już niebawem musi wrócić z domu na kolację.
O, jak przyjemnie. Chciałybyśmy z druhną przeprowadzić wywiad na temat druhny wspomnień o Związku Harcerstwa Polskiego na Litwie. Czy się zgadzasz?
No zgadzam się, zgadzam.
A więc, czy mogłaby druhna opowiedzieć o swoich przygodach w związku?
Już mogę, tak?
Tak, tak.
To może tak zacznę od tego, że bardzo dziękuję, żeście mnie wybrały na, na udzielenie wam wywiadu. Witam też cały Cisowy Dworek dwa tysiące czternaście. Bardzo szkoda, że mnie teraz tam nie ma z wami. Choć kto wie, co my nagrywamy trochę wcześniej to wszystko, więc ja być może jeszcze się gdzieś tam niechcący przybędę. Jeżeli bym mógł, mogła mówić o Związku Harcerstwa Polskiego na Litwie, to myślę, że moje wspomnienie przede wszystkim e, wiąże się z tym, że gdy przyszliśmy do związku, to jakby pierwszymi osobami, które poznałam, to były druhna Julia Dalina i druhna Lina Obolewicz, instruktorki, i to można powiedzieć dzięki Julii zostałam tak wciągnięta może w ten wir pracy Związku Harcerstwa Polskiego na Litwie, a przede wszystkim organizacji harcerek, za co Julce bardzo, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że mnie tam słyszy i ją serdecznie pozdrawiam. Chciałabym wam o takich może trzech punktach tylko opowiedzieć, żeby nie, nie przedłużać, to przede wszystkim, że mm, bardzo ważnym jest w życiu każdej harcerki to uczyć się od swojego autorytetu. I bardzo ważne, kiedy ten autorytet jest osobą dorosłą, osobą odpowiedzialną, osobą, która y, nie chce nic w zamian, kiedy coś dla ciebie daje i tobą się opiekuje. I takimi osobami w moim życiu to były druhna Beata Jaświn i druhna Bożena Podlecka. Teraz te druhny mają inne nazwiska, ale ja bardzo dobrze pamiętam, ponieważ dzięki nim, dzięki y, temu, że były dojrzałe, dzięki temu, że y, po szkole zawsze były obecne y, w życiu naszej drużyny, to dzięki nim y, nauczyłam się też odpowiedzialności za to, że szkoła nie jest jakby y, przyczyną y, zerwania niektórych kontaktów z harcerstwem, czy y, przyczyną, że nie mam czasu do czegoś. Więc jakby wszystkim bym chciała życzyć, żeby takie drużynowe też były w naszym związku, żeby też takie drużynowe nauczyły swoje drużyny, że pomimo tego, że kończymy szkołę, pomimo tego, że mamy dużo innych zadań, dużo innych spraw, dużo różnej pracy, zostajemy w tym, w czym chcemy wyrosnąć i być do końca życia. Taką inną, jedną z najważniejszych rzeczy to jest to, że dzięki harcerstwu w moim życiu pojawiła się jedna bardzo dobra przyjaciółka, to jest druhna Julia, jeżeli mnie słyszysz, to jesteś to ty. To druhna Julia, z którą prowadziliśmy organizację harcerek, która zaufała mi, ja zaufała jej. I właśnie dzięki tej przyjaźni takiej harcerskiej, zwykłej przyjaźni po prostu robiliśmy to, co naszym zdaniem było dobre, co naszym zdaniem było pożyteczne i potrzebne. Chciałabym być przykładem dla swoich drużyn i nie tylko dla drużyn, ale także dla innych członków organizacji. Nie wiem, udało nam się to, czy nam się tego nie udało, ale ja bym wszystkim życzyła, żebyście każdy też miała taki swój, swojego człowieka, tak? Jest taką osobę, z którą byście mogli góry pokonywać, z którym moglibyście po prostu usiąść, pośpiewać, popłakać. No i oczywiście na zakończenie to bym może powiedziała o tym, że dzięki związku, dzięki związkowi to cztery lata temu, pierwszego października, czyli tak naprawdę równo prawie cztery lata temu, w dwa tysiące dziesiątym roku, na urodzinach Pasieki poznałam chłopaka, który dzisiaj jest moim mężem. I za to przede wszystkim dziękuję też y, związkowi tej organizacji, że zrzeszając nas, decyduje też czasami o naszym przyszłym życiu. Ja Was wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Bardzo szkoda, że mnie tam z Wami nie ma, ale o Was pamiętam i jak tylko bywam na Litwie, to zawsze się pytam, co słychać w organizacji i staram się być tam, gdzie jestem potrzebna. I właśnie jedna bardzo ważna sprawa, że Będąc w wieku takim, jakim jestem, czy teraz, czy kilka lat wcześniej, nigdy nie czułam się, że nie jestem potrzebna. I chyba to jest takie fajne uczucie, kiedy pomimo tylu lat y, czujesz się potrzebna, y, czujesz się tą osobą, która może czegoś nauczyć, czujesz się taką osobą, która jest jeszcze dla kogoś autorytetem, ale pamiętajcie, że my jako starsze druhny też wiele uczymy się od was. Czuwaj.
Czuwaj, bardzo przyjemnie naprawdę słuchać to i słyszeć,
Nie wiem, czy odpowiedziałam na wasze takie pytania i to, co chciałyście usłyszeć, ale to było naprawdę od, od całego, całego serca mego.
ale naprawdę dziękujemy, ponieważ przejęło aż do głębiny serca i bardzo miło było. No i chyba na dzisiaj byłoby tyle i życzymy pysznej kolacji z mężem.
<laughs> Dziękuję bardzo, druhny. Pozdrawiam was, całuję, ściskam harcerskim pozdrowieniem. Czuwaj.
Czuwaj!
Czuwaj.